Dzisiaj robię sobie 24 godziny challenge, podczas którego sprawdzę, ile mi się uda zebrać obserwujących i ile będę miał wyświetleń na TikToku. Ale zanim to zrobię, przeanalizujmy sobie to, co najbardziej działa i co muszę spełnić, aby się wybić. Przejrzałem chyba całego TikToka, aż mi się telefon rozładował. Teraz mamy duży problem. Jak ja będę nagrywał TikToki, skoro telefon musi mi się naładować? Tracę masę czasu. Kreatywność. Kreatywność jest bardzo ważna w tym, żeby zrobić bardzo dobry, ciekawy filmik. Oryginalność. Jak wiemy, każdy dobry twórca, każdy polski popularny twórca jest bardzo oryginalny i to się ceni. Merytoryka to musi być tak samo jak wiedza. To musi być jakaś po prostu wartość w tym filmie. To musi być jakieś przesłanie, jakaś po prostu puenta. To są czynniki dobrego filmiku, ale nie filmiki na TikToku. Filmiki na TikToku muszą być niekreatywne, nieoryginalne, niemerytoryczne i bez wiedzy. To wszystko do wywalenia. Filmik na TikToku musi być głupi. Bo ogólnie to jest taka jedna cecha, taka jedna rzecz, która bardzo dobrze działa w algorytmach TikToka. W sumie we wszystkich algorytmach. Zaangażowanie odbiorcy. Jak odbiorca znajdzie ciekawy pomysł, jak zaangażować w oglądanie naszego odbiorcę, wtedy dzieje się magia.
Dobra, teraz trzeba zebrać wszystkie tajne pomysły i wziąć się do roboty.
Powiem wam, że ciężki jest żywot TikTokera. Lecę nagrać pierwszy filmik i muszę biec, żeby zdążyć na mgłę. Myślę, że będzie ok. Zapytacie mnie pewnie, o co chodziło w tym pierwszym TikToku. Dlaczego ja tak bardzo chciałem zdążyć na tą mgłę i po co ja poszedłem nad rzekę. Jeszcze nie wiecie? To zobaczcie tego TikToka jeszcze raz. Nie widzieliście tam jelenia zombie? Bardzo dziwne. Przypatrzcie się dobrze, bo go tam widać. Tak naprawdę nie widać. To jest taki bait. Do kolejnego TikToka muszę zbierać kamyki. I już nagrywając ten filmik, nagrałem wstęp do tego filmiku, bo to nie jest typowy kamień. To jest bardzo nietypowy kamień. A czemu? Zaraz się dowiecie. Żeby zobaczyć, na czym polegają magiczne właściwości tego kamienia, musimy go ugotować.
Ej no, nie wygłupiaj się, nie rób tego.
Czemu mam tego nie robić?
Najpierw musisz dokończyć starego TikToka.
A no tak. Dobra. Pomysł na pierwszy filmik mam taki, że nie będę tutaj jakoś bardzo dużo montował. Po prostu dodam jakąś taką emocjonującą muzykę, żeby zaciekawić odbiorców, żeby wywołać u nich jakieś emocje oraz dopiszę tutaj na przykład, że Stranger Things in the Forest.
What you will see is chilling. A man while walking saw something terrifying in the distance.
He wasn't sure, but everything indicated that there was a zombie deer in the forest.
O, skończyłem ten montaż pierwszego TikToka. Jak dla mnie wygląda strasznie kiczowato, ale może TikTok to przyjmie. Kiedy tworzyłem tego TikToka, miałem taką nostalgię. Przypomniał mi się Alan Wake. Czy tam przypadkiem nie był podobny lektor?
It was wild and dark and weird, even by my standards.
Myślę, że jak na TikToka, w którym będę bejtował wszystkich, nazwa Nothing Real będzie najlepsza.
Teraz przyszła kolej na zrobienie dobrej miniaturki. Chciałem dodać takiego smaczka, żeby ludzie wiedzieli, że to, co my robimy, jest baitem i myślę, że mi się to udało.
Czas teraz dokończyć nasze konto i uploadować pierwsze wideo. Nasz TikTok gotowy, nie dałem żadnego tytułu, publikujemy. Tworzenie pierwszego TikToku zajęło nam za dużo czasu i było zbyt profesjonalne. W drugim TikToku musimy zmienić scenariusz i nasz kamyk nie będzie żaden magiczny, nie będzie żadnego montażu, tylko po prostu nagram, jak nasz kamyk się gotuje. Chyba dziwniejszej rzeczy niż gotowanie kamieni to ja w życiu nie robiłem. Bo pamiętajmy, że czym głupsze TikToki, tym lepsze TikToki. Od publikacji pierwszego shorta minęła godzina i słuchajcie, mamy aż jedną obserwację i 609 wyświetleń. Publikujemy kolejny, a potem zobaczymy.
Bardzo się wkurzyłem, ponieważ okazało się, że po 7 godzinach żaden TikTok nie ma więcej niż 700 wyświetleń. Muszę coś z tym zrobić.
Zająłem się teraz bardzo poważnym tematem. Zacząłem być mentorem i nagrywać pouczające TikToki.
Jeśli twój telefon nie zarabia na ciebie, wyrzuć go.
Piękny content, taki dający motywację do działania. Dumny jestem. Od publikacji ostatniego filmiku, jakże to merytorycznego, minęła godzina. No i co? Merytoryczne 0 wyświetleń. A gotowanie kamienia 736. No i patrzcie, tutaj taki głupi filmik, gotowanie kamienia, 4 serduszka, tutaj 20 serduszek. A taki merytoryczny?
Jeśli twój telefon nie zarabia na ciebie, wyrzuć go.
Zero, totalne zero. Jestem z tego bardzo dumny, ponieważ jeszcze nie wybiłem się na TikToku, ale już dowiodłem tego, że czym głupsze filmy, tym bardziej popularne. Jest pewien problem, ponieważ podczas montażu kolejnych TikToków wywaliło mi komputer i mam kursor na niebieskim tle. Świetna sprawa. To ja na dzisiaj skończyłem robienie TikToków. Zrobiłem 3 te bezsensowne, co widzieliście. Potem zrobiłem parę motywacyjnych
Chcesz zaoszczędzić masę pieniędzy? Jest to bardzo proste, wstawając o 13 nie będziesz musiał wydawać pieniędzy na śniadanie.
i jeden na temat taki, co jest teraz dosyć na topie.
Misiu nie miał zezwolenia na prowadzenie tej działalności i został ukarany mandatem.
Że zobaczymy, jak jutro to będzie rano wyglądać, ale z tego, co widziałem, jak pod wieczór tak przyspamowałem tymi TikTokami, TikTok chyba zblokował moje konto, bo wszystkie filmiki mają po 0 wyświetleń. Nie wiem, o co to chodzi, ale wygląda na to, że content z kamieniem jest lepszy. Ja idę spać, zobaczymy rano, co z tego będzie.
Właśnie minęły 24 godziny, odkąd dałem na TikToka pierwszy filmik. Zobaczmy, jak tam nasze statystyki. Od wczorajszego wieczora zero nowych wyświetleń. Totalnie TikTok obciął nam zasięgi. Zastanawiam się, jak podsumować ten nasz filmik. Gdzie ja popełniłem błąd? Czy po prostu TikTok uznał po pierwszych trzech filmach, że nasz content z kamykiem jest głupi i odciął zasięgi? Czy dlatego, że zmieniliśmy z contentu kamykowego na content motywacyjny i TikTokowi się to nie spodobało, że tak skaczemy po contentach? Albo TikTok stwierdził, że nasze konto jest wielkim spamem, bo daje 10 filmików dziennie i to w dosyć szybkim odstępie czasowym.
Od tamtego momentu minęło kolejne 24 godziny, podczas których zrobiłem nowe konta, aby sprawdzić, czy to jest kwestia spamu, czy kontentu. I okazuje się, że to jest kwestia kontentu. Jednak Kamyk jest najlepszy.